Dzisiejsza opowieść zawiera więcej pytań niż odpowiedzi. Według policji jej zmagania z ciemną stroną kosztowały ją pracę i zniszczyły małżeństwo. Natomiast rodzina nieustannie uważa ją za bohaterkę. Zapraszam Was na historię Sneha Anne Philip. Sneha urodziła się 7 października 1969 roku w Indiach. Następnie z rodzicami przeniosła się do Nowego Jorku. Była ładną i towarzyską dziewczyną. Po ukończeniu Johns Hopkins University zdecydowała się na studia medyczne, gdzie poznała swojego przyszłego męża, Rona Liebermana. Para wyróżniała się wśród swoich znajomych i w końcu zaczęli się spotykać. Sneha była artystką, uwielbiała malować obrazy, a za to Ron kochał grać na gitarze. Gdy ich relacja przybierała na sile i robiła się coraz bardziej poważna, Sneha wzięła rok przerwy, aby mogli ukończyć razem studia. W 1999 roku ukończyli studia i dostali staże w Nowym Jorku, Ron w Jacobi, a Sneha w Cabrini Medical Center na Manhattanie. Znaleźli małe mieszkanie z jedną sypialnią i mimo nawału pracy potrafili zawsze znaleźć czas dla siebie. Preferowali bary jazzowe czy bary sushi na wspólne spędzenie czasu. Mieszkali blisko brata Snei oraz godzinę pociągiem od jej rodziców, co bardzo jej odpowiadało. I w maju 2000 roku wzięli ślub indyjsko-żydowski. Ron wręczył jej tradycyjny indyjski wisiorek w kształcie łezki. Był to prezent od jej matki. Nakazał również zespołowi zagrać muzykę jazzową, którą sam skomponował, a zatytułował ją Wow, ona jest taka wspaniała. A rok później, w poniedziałek 10 września 2001 roku, Sneha miała dzień wolny od pracy. Od godziny 11 rano była sama w domu z kotami Figą i Kalim, ponieważ Ron wtedy opuszczał mieszkanie i musiał udać się do pracy. Kobieta miała w planach sprzątanie, bo w środę miała odwiedzić ją kuzynka Anu. Dziewczyny po prostu chciały razem zjeść kolację. Przesadziła swoje 4 fioletowo-białe storczyki i umieściła je w wannie, żeby wyschły. Około 14 wysłała wiadomość swojej matce, która przerodziła się w dwugodzinną rozmowę. Sneha opowiadała jej o swoich planach w tym tygodniu, o tym, co robiła od samego rana, również o swoim mężu. Kobiety dużo ze sobą rozmawiały, miały bardzo dobry kontakt i około 16 Sneha rozłączyła się. Wyszła z domu załatwić kilka spraw.
Na początku wybrała się do pralni, a następnie do Century 21, gdzie była widziana przez kamerę sklepu. Około 16 zapłaciła kartą Rona za bieliznę, sukienkę, rajstopy i pościel. W innym sklepie zakupiła 3 pary butów, ale do tego wątku jeszcze wrócę. Tej nocy Ron wrócił już do pustego mieszkania. Chociaż była prawie północ, nie przejął się tym szczególnie. Sneha już nie pierwszy raz nie wracała do domu na noc bez żadnego powiadomienia. Na dodatek mężczyzna następnego dnia miał spotkanie w pracy na 8 rano. Musiał wyjść z domu około 6:30, więc chciał się jak najszybciej położyć spać. We wtorkowy poranek 11 września Sneha nadal nie pojawiła się w domu i jej mąż wtedy postanowił poważnie z nią o tym porozmawiać przy najbliższym spotkaniu. Był poirytowany, że kobieta już któryś raz nie daje znać, gdzie jest i co robi, ale nadal był niezbyt zmartwiony. Był przekonany, że nocowała u swojej kuzynki Anu bądź u swojego brata Johna. Kiedy po biznesowym spotkaniu około 9 rano wszyscy pracownicy zebrali się przed telewizorem, obserwując informację, że samolot właśnie uderzył w północną wieżę World Trade Center, a było to 2 przecznice dalej od miejsca zamieszkania młodej pary, no dopiero wtedy zaczął się martwić. Sneha nie miała komórki, więc mężczyzna zostawił kilka wiadomości na ich domowy telefon. Niestety nikt nie odpowiedział. Zadzwonił również do rodziców i brata Snei, jednak oni również nie mieli z nią kontaktu tego dnia. Wtedy w jego głowie zaczęły pojawiać się różne myśli. Zastanawiał się, czy może jego żona została porwana w swoje wolne popołudnie. Może ktoś ją potrącił samochodem i przebywa w szpitalu, a nie miała przy sobie dowodu osobistego. Może siedziała w barze i spędziła czas z nieodpowiednim nieznajomym. Około 15 tego samego dnia nie chciał marnować czasu i udał się karetką do centrum w celu poszukiwania kobiety. Jechał pod prąd wśród oszalałych ludzi, którzy uciekali z Dolnego Manhattanu. Cała trasa zajęła mu około 6 godzin. Gdy około 21 dotarł na miejsce do swojego mieszkania, zauważył, że policja cały obszar otoczyła policyjną taśmą, ale dzięki temu, że był ubrany w fartuch, mógł się przez nią przedostać i wtedy musiał biec do swojego mieszkania pomiędzy płonącymi samochodami oraz wozami strażackimi. Jednak z powodu braku prądu drzwi do budynku nie otworzyły się i wtedy był zmuszony udać się na noc do swojego przyjaciela. Następnego dnia udało mu się dostać do środka swojego mieszkania, ale po kobiecie nie było ani śladu. W środę 12 września zaczął po ulicy roznosić ulotki ze zdjęciem Snei. Udał się także do Centrum Pomocy, które posiadało nazwę od daty ataku 9/11.
Gdy w pobliżu zauważył reporterów, pomyślał, że może to wykorzystać, aby nagłośnić zaginięcie żony. Ale gdy dowiedzieli się, że nie ma z nią kontaktu od 10 września, to całkowicie stracili zainteresowanie. Ich interesowały tylko prawdziwe historie i informacje na temat osób, które mogły mieć jakiś związek z atakiem 11 września. Ron jednak w tamtym czasie nie wierzył, że jego żona mogłaby przebywać w wieży. Był jednak zdesperowany i postanowił zadzwonić do brata Synei, prosząc, aby przyjechał na miejsce i porozmawiał z reporterami, pomijając kilka szczegółów. Ale John poszedł o krok dalej. Chociaż nie rozmawiał z siostrą od 2 tygodni, wymyślił ich ostatnią rozmowę na żywo i wpatrując się w kamerę oznajmił, że rozmawiał z Syneją przez telefon, a ona powiedziała mu, że nie może odejść, ponieważ ludzie są ranni. A ostatnie zdanie, które od niej usłyszał, było: muszę pomóc tej osobie. Wtedy zamierzony cel został osiągnięty, ponieważ opublikowano ulotki w telewizji, jednak nie odnaleziono żadnych świadków ani nie odkryto żadnego tropu. Dopiero po czasie John zdał sobie sprawę, że popełnił błąd, wprowadzając śledczych na złą ścieżkę, uniemożliwiając odnalezienie siostry. Ron nadal szukał żony na własną rękę. Podszedł do sprawy z innej strony. Zadzwonił do American Express i wtedy dopiero dowiedział się o tych wcześniejszych transakcjach Synei. Planował tam rozwiesić ulotki, ponieważ było to ostatnie miejsce, gdzie przebywała jego żona, a o tym dowiedział się od jej matki Ansu, ale ten oddział, w którym była Syneja, był tymczasowo zamknięty, więc wybrał inną lokalizację. Jeszcze w tym samym tygodniu odebrał telefon od niejakiej Soni Mori, która pracowała w dziale obuwia i rozpoznała Syneję. I kobieta przypomniała sobie, że widziała ją 10 września na zakupach z koleżanką, opisując ją jako niską, ciemnoskórą kobietę po 30, najprawdopodobniej hinduskę. I dział obuwniczy nie posiadał kamer bezpieczeństwa, ale po 3 tygodniach na nagraniach z innego działu odnalazł swoją żonę pomiędzy różnymi płaszczami, ale na nagraniu była sama. Jej tajemnicza przyjaciółka, jeżeli w ogóle istniała, nigdy nie została odnaleziona. Ron 2 razy składał powiadomienie o zaginięciu żony i po wykluczeniu go jako podejrzanego, policja początkowo uznała, że Syneja była kolejną ofiarą ataku. Mężczyzna postanowił wynająć prywatnego detektywa, Kena Galanta, który przeszukał wszystkie ulubione miejsca kobiety, rozmawiał z rodziną i przyjaciółmi, sprawdzał bary i hotele w pobliżu Century 21. Galant podniósł nawet możliwość, że Syneja może żyć gdzieś nowym życiem.
Sprawdził nawet jej komputer w celu poszukiwania kochanka, ale nic nie znalazł. Na dodatek kobieta zostawiła paszport, prawo jazdy i swoje karty kredytowe, z wyjątkiem karty Rona, którą wtedy płaciła za te rzeczy w sklepie. I to właśnie mogłoby obalać tezę o jej nowym życiu. Poszukiwania przez detektywa przedstawiły nowe informacje. Mimo tego, że Ron był jedyną osobą w nocy, z 10 na 11 września ktoś próbował z telefonu domowego dzwonić na jego komórkę około 4 rano we wtorek. On stwierdził, że to na pewno on sennie wykonywał połączenie, ponieważ chciał sprawdzić pocztę głosową, ale najbardziej interesującą wskazówką było nagranie wideo, które było niezbyt wyraźne, z 11 września około 9 rano z ich budynku mieszkalnego, na którym była kobieta, która sylwetką przypominała Syneję, miała podobną fryzurę, zachowanie oraz ubiór. Kobieta stała w pobliżu windy minutę lub dwie, po czym wyszła z budynku. Jednak nie doprowadziło ich to do bardziej znaczących tropów. Być może Sneha była na kasecie wideo, może poszła na zakupy, wpadła na koleżankę, którą pamięta sprzedawca, wyszła na drinka i myśląc, że Ron będzie pracował do późna, spędziła noc u niej. Może Sneha wróciła do domu następnego ranka, była w holu i kiedy samolot uderzył, ona jako lekarz odruchowo pobiegła w stronę wież, by pomóc. Mężczyźni posiadali kilka teorii, ale po sprawdzeniu wszystkiego, nawet dla Rona największy sens miało to, że kobieta zginęła podczas ataku. Wiadomość o jej śmierci pozwoliła rodzinie oraz mężowi dołączyć do specjalnej społeczności żałobnej z 11 września. W pierwszą rocznicę udali się pod pomnik, gdzie imię Snei zostało odczytane na głos w ramach hołdu dla lokalnych ofiar. 3 dni później rodzina zorganizowała symboliczny pogrzeb dla kobiety, gdzie zakopała urnę z prochami ze strefy zero. W 2003 roku uczestnictwo w spotkaniach upamiętniających ofiary stało się tradycją. Znali się już z większością osób i zawsze dzielili się swoimi wspomnieniami, nazywali swoich bliskich bohaterami. Ale w tamtym czasie, gdy rodzina kobiety pogodziła się już z jej śmiercią, policja postanowiła przeprowadzić swoje kolejne śledztwo, które ukazało zupełnie inną, drugą stronę Snei. Jej życie wymykało się spod kontroli kilka miesięcy przed zniknięciem. Policja odkryła, że dyrektor Cabrini wiosną 2001 roku nie przedłużył kobiecie stażu, co było dla niej jednoznaczne z wyrzuceniem. Powodem były ciągłe spóźnienia i problemy z alkoholem. Niedługo potem wdała się w bójkę w barze na imprezie firmowej, ponieważ twierdziła, że inny współpracownik potraktował ją w niewłaściwy sposób.
Powiadomiła policję, ale po przeprowadzeniu śledztwa prokuratura odrzuciła zarzuty i oskarżyła Syneję o składanie fałszywych zeznań, a gdy ta odrzuciła propozycję wycofania ich, spędziła noc w areszcie. Miała zaplanowaną rozprawę sądową na 10 września, na którą udała się z Ronem z samego rana, gdzie nadal nie przyznała się do składania fałszywych zeznań i według raportu policyjnego para w sądzie pokłóciła się. Ron miał pretensje do żony o noce poza domem, a także o zdrady z kobietami. Po czym Sneha wybiegła z sądu i zostawiła Rona samego. Policjanci uważali, że para miała ogromne problemy małżeńskie przez zachowanie kobiety, a także przytoczyła zeznania brata, który zeznał, że przyłapał swoją siostrę ze swoją dziewczyną w dwuznacznej sytuacji, co by miało potwierdzić te zarzuty na temat zdrad z kobietami. Policja znalazła informację o tym, że Sneha miała zaburzenia psychiczne oraz problemy z używkami. Uczęszczała na spotkania dla osób zmagającymi się z uzależnieniami, z których została wyrzucona po tym, jak nie pojawiła się na spotkaniu. Najprawdopodobniej było to 10 września. W związku z raportem lekarz sądowy usunął Syneję z listy ofiar w 2004 roku, podając powód, że nie posiadali dowodów na to, że kobieta żyła 11 września. W listopadzie 2005 roku sędzia z Manhattanu odrzucił wniosek Rona o ustalenie daty śmierci na 11 września 2001 roku, a w czerwcu 2006 roku sędzia orzekła, że Sneha oficjalnie zmarła 10 września 2004 roku, zgodnie z prawem stanowym, 3 lata po tym, gdy zaczęła się jej niewyjaśniona nieobecność. Ron nie mógł przedstawić aktu zgonu, więc fundusz odszkodowań odrzucił jego wniosek. I biorąc pod uwagę wiek kobiety i potencjalne zarobki, odszkodowanie byłoby warte od 3 do 4 milionów dolarów. Tak naprawdę raport sądowy, a opinia rodziny w tej sprawie bardzo się od siebie różnią, bo Ron przyznaje, że jego żona chodziła do domów z innymi kobietami, ale na pewno nie w takim celu, jak to było ukazane w aktach. Według niego kobiety tylko rozmawiały, słuchały muzyki bądź tworzyły sztukę. Sneha raz nawet wróciła do domu pobrudzona farbą, co miało świadczyć jako dowód jego słów. Lubiła słuchać zespołów jazzowych na żywo i przy okazji wypić drinka, a preferowała bary dla kobiet, ponieważ nie chciała być podrywana przez innych mężczyzn.
Uważał, że byli małżeństwem, które z dużym luzem podchodziło do życia, a on sam kocha muzykę, całe życie uczęszczał do barów i klubów. Również zaprzeczył jakiejkolwiek kłótni w sądzie. Mówił, że takie coś nigdy nie miało miejsca i że całe akta są wymysłem policji po odnalezieniu kilku informacji na temat kobiety. Brat Synei wyparł się tego, że przyłapał swoją siostrę ze swoją dziewczyną. Według niego było to absurdalne, bo nigdy nie rozmawiał z nikim na ten temat. Rodzina spierała się dosłownie o wszystko, co było zawarte w raporcie. Twierdzą, że jej zwolnienie nie miało nic wspólnego z alkoholem, a z jej kolorem skóry, ponieważ była szykanowana ze względu na kraj swojego pochodzenia. Jej picie było jedynie krótkim okresem w jej życiu. Problemy psychiczne były tymczasowe i wszystko powoli wracało do normy. Kobieta wróciła do pracy i gdy wszystko zaczęło się układać, nagle zniknęła. Rodzina uważała, że bez względu na to, jak Sneha spędziła ostatnie miesiące swojego życia, nie oznacza to, że nie mogą mieć racji odnośnie jej śmierci. Jej matka Ansu ciągle płakała. Pozostawiła w domu rodzinnym jej zdjęcia, między innymi ze ślubu, z odbioru dyplomu na studiach. Rodzice utrzymali jej pokój w takim samym stanie jak wtedy, gdy tam mieszkała. Rodzinie bardzo zależało na tym, aby uzyskać akt zgonu na dzień 11 września. Zapewniali, że nie chodzi o pieniądze, tylko o sam fakt posiadania dokumentu, ponieważ Ron nie otrzymałby już pieniędzy po odmowie przez fundusz. Zgodnie z prawem stanu Nowy Jork ustalenie, że dana osoba zmarła w wyniku 11 września, wymaga jasnych i przekonujących dowodów na narażenie tej osoby na atak. Rodzina postanowiła złożyć apelację pomimo braku dowodów. Porównała sprawę Synei do sprawy Juana Lafuente, ponieważ po złożeniu apelacji przez jego żonę Colettę bez dowodów sędzia hrabstwa orzekł, że mężczyzna, który pracował 8 przecznic na północ od wieżowców, faktycznie stracił życie w ataku. Te dwie sprawy wbrew pozorom były bardzo podobne. Sneha i Juan stracili pracę. Każdego miesiąca spędzali noc lub dwie poza domem, według ich małżonków. Obie ofiary mogły również ulec pokusie wbiegnięcia do budynków, ponieważ Sneha była lekarzem, a Juan był pracownikiem Ochotniczej Straży Pożarnej. Według matki Synei pierwszym czynnikiem, dla którego żona Juana otrzymała akt zgonu, był fakt, że kobieta była burmistrzem w Poughkeepsie i sprawa toczyła się właśnie tam, a nie na Manhattanie. Drugim czynnikiem według sędziego Sneha była kobietą, która prowadziła rozwiązły tryb życia.
Jej matka nie ma nawet ziarnka nadziei, że kobieta żyje. Łatwiej jej myśleć, że zginęła w ataku, niż że ktoś wcześniej zrobił jej krzywdę. Pomimo sugestii, że szanse powodzenia były niewielkie, Ron i prawnik rodziny złożyli kolejną apelację i w 2008 roku panel 5 sędziów zmienił decyzję, uznając za najbardziej prawdopodobne i najprostsze wyjaśnienie, że kobieta zginęła, próbując pomóc ludziom. To czyni ją ofiarą numer 2751. Sędzia uznała, że mało prawdopodobne jest to, iż kobieta celowo zniknęła. Przychyliła się do tezy Gallantsa i Rona, że gdyby umarła w inny sposób, pewne dowody pojawiłyby się kilka lat po ataku. Ciała kobiety nie odnaleziono, ale rodzina Snehi wciąż miała nadzieję w związku z biżuterią, którą nosiła. Liczą, że diamenty, które miała na sobie w ten dzień, z łatwością wytrzymały wysoką temperaturę w budynku i zostaną odzyskane, a następnie porównane z fotografiami, które rodzina wysłała urzędnikowi w sprawie dowodów DNA. Rodzina Snehi nie uczestniczy już w ceremoniach upamiętniających ofiary. Jej matka woli odwiedzać pomnik w dniu urodzin córki. Ron pozostał w dobrych relacjach z byłymi teściami i w 2010 roku za ich namową ożenił się ponownie. Na koniec chciałabym tylko zapytać, jakie jest wasze zdanie w tej sprawie? Bardzo ciekawi mnie wasza opinia. Dajcie mi znać w komentarzach. A ja dzisiaj dziękuję wam za wysłuchanie i zapraszam do subskrybowania kanału. Do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się. Cześć!